Gwiazda serialu Polsatu Przyjaciółki pokazała bardzo odważne zdjęcie w mediach społecznościowych. W ten sposób chciała poruszyć bardzo ważny problem wielu kobiet. Znana z telewizji Polsat aktorka postanowiła noworocznym zdjęciem na Instagramie wesprzeć miliony Polek. Opublikowała swoje zdjęcie w stroju kąpielowym, co jak się okazało, miało znaczenie symboliczne. Gwiazda telewizji Polsat pokazała zdjęcie z Sylwestra. Była w samym stroju kąpielowym. Anna Dereszowska znana jest obecnie głównie z serialu Przyjaciółki, choć 38-latka ma w swoim aktorskim portfolio wiele innych i cennych doświadczeń. Media społecznościowe zalewa obecnie fala noworocznych zdjęć celebrytów. Gwiazda Polsatu zdecydowała się spędzić Sylwestra poza granicami Polski. Wybrała się w wyjątkowo egzotyczne i oddalone od Polski miejsce, bo aż do Azji, dokładniej do Hoi An w Wietnamie. Gwiazda dzięki temu odpoczęła od być może nie mroźnej, ale na pewno niezbyt przyjaznej polskiej pogody z przełomu grudnia i stycznia. Kiedy w Polsce chodzimy w grubych kurtkach, chroniąc się przed wiatrem i deszczem, Anna Dereszowska mogła paradować w Wietnamie w stroju kąpielowym. Chwilę relaksu uwieczniła na fotografii i wstawiła na Instagrama. Tym razem nie chciała się jedynie pochwalić, przyświecał jej w tym jeszcze jeden cel. Aktorka znana z serialu Przyjaciółki poruszyła ważny problem. Anna Dereszowska doskonale zdaje sobie sprawę, że wyidealizowane zdjęcia celebrytek z Instagrama mogą wpędzić niektóre kobiety w kompleksy. Dlatego też wstawiając swoje zdjęcie, zrezygnowała z jakichkolwiek poprawek, bez sztuczek grafików, była całkowicie naturalna. Życzę Wam w nowym roku pięknych, prawdziwych, nie tylko instagramowych, doznań i doświadczeń. Instagram vs.
Reality, napisała pod zdjęciem. W ten sposób Anna Dereszowska wsparła ruch Body Positivity, który sprzeciwia się wyidealizowanemu, wręcz nierealnemu kanonowi piękna. Wsparcie od znanej osoby i celebrytki na pewno pomogło wielu kobietom, które muszą się mierzyć z kompleksami, co zresztą widać w komentarzach. Dzisiaj grzeje, 1. Sylwester TVN, skandaliczna wypowiedź Marcina Prokopa. Znany dziennikarz może mieć kłopoty 2. Piękna wokalistka zaliczyła ogromną wpadkę na Sylwestrze TVN. Podczas występu pokazała o wiele za dużo, kocham panią i pani dystans, napisała fanka. Uwielbiam. Najlepsze porównanie, komentowała inna internautka. Najlepsze newsy dnia, źródło, Instagram. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio.pl na Google News.